Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry, do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana.
Za kilka dni każdy z nas będzie mógł być świadkiem tego wielkiego znaku Bożej obecności pośród swojego ludu. Ten znak będzie towarzyszył każdemu, kto uwierzy w Boże Słowo. Przykład tej Bożej obecności i wierności do człowieka możemy widzieć w dzisiejszej Ewangelii. Maria, która przyjęła Boże Słowa i zaczęła żyć tą obietnicą, którą dał jej Bóg. Ta wiara zaczęła wydawać owoce. Jest czymś pięknym spotkanie Maryi z Elżbietą, a jednocześnie Jezusa z Janem Chrzcicielem. Elżbieta, kiedy słyszy pozdrowienie Maryi, od razu doświadcza obecność Boga, który dotknął i napełnił swoją miłością Maryję. Bóg chce dotknąć z miłością każdego z nas, aby każde nasze słowo i nasze czyny były pełne tej miłości, a ludzie spotykając nas doświadczali obecność Boga w naszym, jak również w swoim życiu. Jest to bardzo ważny moment dla każdego z nas, ponieważ pokazuje, na czym polega wiara, która nie jest tylko osobistą sprawą, czymś, co jest tylko moje, ale jest pewnym bogactwem, udzielanym przez Boga każdemu z nas po to, abyśmy mogli żyć w wolności dzieci Bożych i żebyśmy przekazywali to życie innym, co jest fundamentalną misją każdego chrześcijanina i całego Kościoła – być solą ziemi i światłem dla świata.
Żebyśmy najpierw sami przyjęli Chrystusa do naszego serca, by mógł je przemienić, a następnie, aby każdy z nas stał się nosicielem Chrystusa tym ludziom, którzy doświadczają dramatów przez grzech, samotność, odrzucenie, zranienia i brak sensu swojego życia. Matka Teresa z Kalkuty, zapytana przez dziennikarza, co należałoby zmienić, aby świat był lepszy, odpowiedziała krótko: siebie i mnie. Nie da się zmienić naszego świata na lepszy, nie zmieniając samego siebie. Dlatego każdy z nas, jeżeli chcemy iść za Bogiem, aby osiągnąć życie wieczne, potrzebuje nawrócenia, ponieważ od naszego nawrócenia zależy nawrócenie rzeszy ludzi, którzy nas otaczają.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.